Ten mecz i ta kolejka doskonale pokazują, że sugerowanie się wynikami pierwszych kolejek ligi w perspektywie całego sezonu jest bez sensu. Bo niezależnie od poniedziałkowego wyniku meczu Lechii z Wisłą Płock, żadnemu zespołowi nie udało się zdobyć po tych dwóch kolejkach kompletu 6 punktów. I żadnemu zespołowi nie udało się umocnić na pozycji samodzielnego lidera. A to pokazuje, jak przewrotna jest ta liga i zmienia się z kolejki na kolejkę. Abstrahując już nawet od tych zwycięstw, no to niewielu zespołom w ogóle udało się powtórzyć swój wynik z pierwszej serii gier w drugiej serii gier. Także to idealnie pokazuje, żeby lepiej wstrzymywać się z osądami, czy jakiś zespół spadnie, czy jakiś zespół będzie walczył już na pewno o Mistrzostwo Polski, czy o środek tabeli, bo to się serio może zmienić jeszcze z 10, jak nie 15 razy.
Jesteś pierwszą osobą, co mi tak powiedziała.
To był taki krótki wstęp, ale teraz do rzeczy, bo mamy mecz Jagiellonii z Rakowem. Niewielu zespołom zasadniczo udaje się w ogóle zatrzymać Raków Częstochowa, a jeszcze wygrać z nim dodatkowo 3-0, no to serio może imponować. Mimo tego, że Raków tą pierwszą połowę grał w bardzo eksperymentalnym składzie, to mimo to nie tłumaczy to zespołu gości z tak wysokiej porażki. Ale zacznijmy od Jagi. Wykonała dzisiaj swoje zadanie w 100% i ten wynik jest jak najbardziej zasłużony. Jednak uważam, że pod względem atrakcyjności gry i poziomu tempa tego spotkania stać ją na znacznie więcej. Po dzisiejsze główne bronie Jagi w akcjach ofensywnych to były wrzutki prostopadłe do napastników lub na skrzydła. A przecież są w Jagiellonii zawodnicy szybcy i w dodatku techniczni, których mam wrażenie można wykorzystywać jakoś bardziej kreatywnie. Na duży plus w Jagiellonii Romanchuk, który poza tymi dzisiejszymi dwoma bramkami ogólnie bardzo fajnie kreował grę. I był mocny fizycznie. Nie dawał się przepychać silnym już zawodnikom Rakowa Częstochowa, a to już jest spore osiągnięcie. Na plus w Jagiellonii również Imaz, który mam wrażenie był dzisiaj swoją prawie najlepszą wersją. I ogólnie chyba każda dzisiejsza ofensywna akcja Jagi kojarzy mi się z jego udziałem. Na duży plus również Xavier Dziekoński, inicjały XD. Po pierwsze czyste konto, po drugie w drugiej połowie, po tych zmianach Rakowa Częstochowa, no to obronił kilka naprawdę groźnych strzałów zespołu z Częstochowy. A co do Rakowa, no to on rzeczywiście miał dzisiaj bardzo mocno zmieniony ten skład. Niektórzy piłkarze to nawet dzisiaj w ogóle nie udali się do Białegostoku. I jest to oczywiście spowodowane tym ostatnim natłokiem spotkań, ale mam wrażenie, że przede wszystkim tą dogrywką w czwartek z Sudówą. Bo gdyby nie było tej dogrywki, to pewnie tych zmian tak dużo byśmy nie zobaczyli w dzisiejszym meczu. Co nie zmienia faktu, że ta dzisiejsza pierwsza połowa zespołu z Częstochowy była chyba najgorszą w tym sezonie na pewno i nie pamiętam, kiedy tak słabą połowę Rakowa widziałem w ogóle. No a w drugiej <laughs> oczywiście wyglądało to już znacznie lepiej, bo mieliśmy bardzo dużo zmian.
Na boisku pojawili się już tacy naprawdę podstawowi zawodnicy. No i wówczas Raków wygląda już serio jak ten zwykły Raków, ten standardowy, dobry, którego wszyscy dobrze znamy. Mam wrażenie, że planem Marka Papszuna na to spotkanie było, aby tą pierwszą połowę jakoś przetrwać, chociażby z wynikiem 0-0, a w tej drugiej po tych zmianach zaatakować i może coś ustrzelić. Tylko że no nie spodziewali się, że Jagiellonia będzie dzisiaj chyba aż tak dobrze dysponowana, jak to miało miejsce. Podsumowując, Jagiellonia zagrała dzisiaj dobre spotkanie i zasłużenie wygrała dzisiaj 3-0, a Raków Częstochowa zasłużenie to spotkanie przegrał, po prostu. Tymczasem ja wam dziękuję za uwagę, dziękuję wam za tak częste oglądanie moich filmów ostatnio i za tak częste subskrybowanie mojego kanału. Ja w ogóle miałem sobie zrobić dzisiaj przerwę od oglądania meczów Ekstraklasy i od omawiania ich, bo policzyłem sobie ostatnio, ile ja tych spotkań w przeciągu 3 tygodni ostatnich obejrzałem i omówiłem, no to aż głowa mi paruje od tego. Natomiast dzisiejsza pogoda i taka chęć oglądania tych moich materiałów sprawiły, że jednak usiadłem i nagrałem, z czego nawet się cieszę, bo czemu miałbym nie nagrywać, nie? Więc dziękuję wam za to, zapraszam was do subskrybowania kanału Tradaj, zapraszam na Facebooka Tradaj, Instagrama Tradaj oraz na kartę społeczność na kanale YouTube Tradaj. No i co, pozdrawiam wszystkich tych, którzy byli w tej kolejce na stadionie i kibicowali swoim drużynom. Miłego tygodnia wam życzę. Kurde, widzimy się jutro po meczu Lechii z Wisłą Płock najprawdopodobniej, a na pewno widzimy się w środku tygodnia po meczach naszych polskich klubów w europejskich pucharach. Trzymajcie się, cześć. I miłego tego poniedziałku zasranego.